No i mamy kolejną paczkę do otwarcia. Zamówienie z Allegro, z jednego z lombardów. Żeby było taniej, dobrałem takie wiertełko. Wygląda na raczej nowe. To jest 10 na 260 do betonu z SDS-em. Suwmiareczkę za 14 zł elektroniczną. A to, co chciałem kupić, no, tu naklejali ceny, to tak. Wszystko. Wszystko. I jeden taki oto scyzoryk. Dosyć solidny. No niestety ostrze skrzywione, ale to się podprostuje. Sherwin Williams marka. No, wygląda spoko. Jedynie to ostrze jest takie. Nożyczki działają. Wszystko wygląda na ok. Poza tamtym, ale to się zrobi delikatnie, gdyż dotarł dzisiaj pakiecik z Temu z różnymi rzeczami. Więc powinno być ok. No fajne, stalowe, albo raczej aluminiowe okładki malowane na czarno, troszkę wytarty, no szkoda, że się skrzywił komuś. Tutaj mamy zbijak do szkła. A ogólnie jest poręczny taki, kupiony za 10 zł. Scyzoryk kupiony za 7 zł, nie za 10. Super. Jeszcze czyścić z kleju trzeba będzie, no ale trudno. Richards Solingen Germany. Dlatego go wziąłem, gdyż właśnie kosztował jedyne 7 zł i to tutaj też mamy kombinat Herm Ges Gesch Rostfrei. Ładne sygnowania na obu. Niedużo narzędzi, tylko 3, kółeczka brakuje, ale ostrze jest ładne, poza wypalcowaniem nic mu nie dolega. No, śrubokręt do podczyszczenia, no i klej do starcia.
No to się zrobi taśmą klejącą. Bo najlepiej pozbyć się kleju na czymś taśmą klejącą, bo dobrze zbiera. Ładny scyzoryczek. To zamówienie głównie zrobiłem dla niego. Właśnie wyglądał mi na fajny egzemplarz. Za 7 zł można było kupić. Ten dobrałem, bo też spoko. Jedynie ostrze. No dobrze, że nie złamany, może to się w dar wyklepać. No i ostatni. Ten niestety kosztował 20. Tyle co napisane. Łącznie. No, przesyłka była w Smarcie. Countryside. I producentem tego oto scyzoryka są Chińczycy. Delta Sport, Delta Sport Handelskantor GmbH Germany. Też trochę przybrudzony, ale nie jest zwykły Chińczyk, tylko taki troszkę lepszy. 20 zł może nie jest wart, ale ciekawostka taka może być. No to tyle. Dla tych dwóch scyzoryków zamówienie zrobione. Suwmiarki potrzebowałem, więc też się przyda. Wiertła na zapas. No przy remoncie, który ja niedawno robiłem, trochę mi wyszło, więc jest uzupełnione. Więc no ten kosztował ile kosztował, ale też nie jest źle. Kolejną paczką, którą otworzę, będzie paczka z nie pamiętam z czego, <clears throat> jak zobaczę, to będę wiedział. A tak. Z Vinted. Jest to brytyjski wojskowy scyzoryk marynarski. Data produkcji najprawdopodobniej 1979. <clears throat> Okolice wojny o Falklandy. Scyzoryk niestety ma <clears throat> zmienioną geometrię ostrza. Powinien być prosty na ostrzu, ścięty tak. Ktoś go zaostrzył. <clears throat> Niestety te scyzoryki nie miały już tłoczonych napisów poza informacją o tym, że trzeba oliwić piny. Powinien mieć tutaj nadruk producenta. Na pewno oryginalny. Świadczy o tym kształt kabłąka. No i zużycie i krój liter. Teraz troszkę inne są. No.
W takim stanie zapłaciłem za niego 40 zł z przesyłką na Vinted. No, trzeba go podczyścić, podpolerować, w paru miejscach poprawić. No, nie powinien być jakoś bardzo trudny do poprawienia. No, niestety troszkę stracił już ze swojego pierwotnego wyglądu, ale spróbujemy coś z tym zrobić. Wszystko tak. Druga przesyłka jest następna przesyłka. Następna przesyłka jest z czego? No, kogoś, kto się postarał z pakowaniem. Co my tu mamy? A tak. Następna przesyłka to jest pakiet z OLX. No, to do wywalenia. Orzełek też do oddania. Kupiłem ją za 25 zł plus koszt przesyłki, czyli wyszło tam 33, 38, nie, 35 jakoś tak. Kupiłem go, bo nie mam takiego Gerlacha z tym typem ostrza. No, pojedyncze do wyczyszczenia. Tu i to wrak i to nie od niego, więc nie ma problemu. No poza tym stary <clears throat> nożyk do cięcia szkła jest. To jest chyba bakielit. Też do wyczyszczenia, no. Nawet ładny, ale niewiele wart. To co? Widać koronę. Widać koronę. Po przeczyszczeniu powinien być nawet spoko, bo ostrze nie jest praktycznie w ogóle zmęczone. Okładki do umycia i powinien być ładny do nasmarowania. I ostatnia rzecz z tego zamówienia. Brzytwa Czajka. Jakaś radziecka.
Też jest do przeczyszczenia. No, golić to już się raczej nią nikt nie ogoli. Ostrze jest nierówne. Ale ogólnie nie jest w złym stanie. Po przepolerowaniu powinna fajnie wyglądać. Prima. No, chyba nie jest od tego pudełka. To by było pudełko od czegoś innego. W każdym razie taki. Czajka po radziecku. A brzytwa prima po polsku. Więc taka do wyczyszczenia. Tyle. Tyle na dzisiaj. Jakby ktoś był zainteresowany brzytwą, to najprawdopodobniej będzie wystawiona i kilka innych rzeczy. Wrzucę filmik z informacją.